Siemano wszystkim. Dziś mam dla was modyfikację, która zmienia rozmiar naszej postaci oraz rozmiar innych mobów, takich jak na przykład krowa czy inne potwory. A więc mod nazywa się Pehkui Resizer. Nie wiem, jak dokładnie to wymówić. Link macie w opisie do niego oczywiście. I dostajemy takie urządzonko. Można je również skraftować na survivalu. Tylko nie mam tu tego moda na craftingi, więc nie widzę, jak wygląda crafting. No więc dobra, mamy takie urządzonko i tu możemy zmienić swój rozmiar. Więc dajemy na przykład razy 3. W ten sposób jesteśmy, no, <laughs> razy 3. Bardzo duzi. Teraz możemy na przykład nasze testowe moby zmienić, tylko przywrócimy sobie, resetujemy sobie, ale możemy też nawet jeszcze, pokażę razy 4 na przykład, to jest zakres od 0.1. Możemy na przykład być tacy nawet, więc wow. Teraz zmienimy moby. Tu jest przełącznik do zmieniania potworów lub zwierząt. I damy powiedzmy razy 3 na krowę. Tylko shiftem musimy klikać. No i teraz przywrócimy jeszcze sobie wielkość. Okej. Tak wygląda teraz krowa w porównaniu do mnie. Próbujemy teraz zrobić z Iron Golemem, ze Snow Golemem, to jest z modyfikacji. Razy 10. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Razy 10, jeszcze raz, set. O, ustawiło się. O, razy 10. Jakie to jest potężne. I w tym momencie możemy zrobić sobie razy 0.1. Wow. <laughs> Różnica jest kolosalna. Możemy w ten sposób się bawić z różnymi mobami, z zwierzętami. Wygląda to dość śmiesznie. Myślę, że to tyle w tym filmie. <laughs> Jeżeli chcecie, pobierzcie sobie modyfikację, potestujcie. Jest dosyć zabawna, dosyć fajna. No i do następnego. Siema!